Proszę Państwa, odczytuję nasz apel Poznańskiego Związku Patriotycznego Wierni Polsce pod hasłem Brońmy Polski, byśmy nie stali się drugą Palestyną. Byt państwa i narodu polskiego nie był tak zagrożony, jak obecnie od czasów rozbiorów polskich w XVIII wieku. Zanim przejdziemy do porównania zagrożeń dla Polski i Palestyny, powinniśmy uświadomić sobie zdradę tych, którzy chcieli w ostatnich dniach dobić Polskę. Mieliśmy do czynienia z próbą zamachu na konstytucję, by móc sprzedać dziedzictwo narodowe, jakim są polskie lasy, stanowiące około 30% terytorium Polski wraz z ziemią i jej bogactwami, oraz zamachem na polskie górnictwo, by zlikwidować kopalnie. Wszystko to pod osłoną nocy w niby polskim Sejmie, za przyczyną antypolskiego rządu PO-PSL. Dzięki strajkom górników wyrok na polskie kopalnie jest chwilowo odroczony. Górnicy w zawartym porozumieniu zostali oszukani. Dopuszczone są zwolnienia i podziały kopalni. Nie ma jednak słowa o usuwaniu przyczyn, czyli złodziejskich spółek, które je okradają. Czyżby podpisujący to porozumienie działacze związkowi tego nie rozumieli? Decydenci spod znaku niemieckiej agentury i tak będą chcieli zniszczyć polskie górnictwo. Czas skończyć z kompromisami. Albo ma być Polska, albo jej nie będzie. Podobnie wygląda sprawa polskich lasów, które, jak ujawniły dokumenty na portalu Wikileaks, już w 2009 roku Komorowski wraz z Tuskiem chcieli sprzedać, by zaspokoić bezprawne i bezzasadne żydowskie roszczenia wobec Polski za rzekome przedwojenne mienie w kwocie 65 miliardów dolarów. Niestety u większości Polaków ogłupionych reżimową propagandą nie ma świadomości, że celem tego antypolskiego rządu, a właściwie polskojęzycznej, okupacyjnej agentury na służbie wrogów Polski, jest nie tylko likwidacja polskiego górnictwa, wyprzedaż lasu i ziemi, ale ostatecznym celem jest całkowita likwidacja własności państwa polskiego, a następnie pozbawienie prywatnej własności Polaków. Kolejna do likwidacji, tak jak stocznie, jest Polska Żegluga Bałtycka.
To są wystarczające kolejne dowody na to, że Polską rządzą przestępcy, którzy dopuścili się zdrady państwa. W tragicznej sytuacji naszego kraju niezrozumiałe są dywagacje wszelkich działaczy związkowych czy parlamentarnej prawicowej opozycji o nietrafionych czy nieprzemyślanych decyzjach rządu. Decyzje reżimu PO i PSL, jak i wszystkie po 1989 roku, były wymierzone celowo przeciw suwerenności i niepodległości państwa i narodu polskiego. Wincenty Witos powiedział: przed wami nie ma wyboru. Możecie być gospodarzami albo niewolnikami drugich. Apelujemy więc do Polaków. To jest ostatni czas, w którym ważą się losy Polski. Musimy stanąć do twardej walki politycznej nie w gabinetach, a na ulicach. Widzimy, że argumenty dla reżimu nie mają żadnego znaczenia, a ostatnie sfałszowane wybory pokazują, że uczciwie w wyborach władzy nie oddadzą. Należy więc połączyć wszystkie siły górników, pracowników jeszcze istniejących branż, resztki stoczniowców i żeglugi morskiej, leśników i rolników. Należy stworzyć ogólnokrajową, ogólnonarodową koalicję obrony Polski. To jest nasze wezwanie do walki o Polskę. Bez żadnych agentów, Magdalenki i okrągłych stołów. Trzeba obudzić ducha narodu, jak za pierwszej Solidarności i stanąć całą Polską tak długo jak trzeba, aż do skutku, do odebrania Polski z łap tych, co służą Niemcom, Rosji czy żydowskiej finansjerze. Nie patrzmy na to, co powie masońska Unia czy jakieś unijne lewactwo. Naszych przodków bolało bardziej, gdy walczyli o niepodległość. Spójrzmy jedynie na Węgrów. Może chociaż oni, jak w 1920 roku, nam pomogą. A wszyscy zdrajcy i obce agentury won i pod sąd. Ale już z nowymi sędziami. Trzeba rozpocząć tak jak Węgrzy, od konstytucji rozpoczynającej się w imię Boga Wszechmogącego. Trzeba wrócić do korzeni, bo najwyraźniej zapomnieliśmy, za co ginęli i byli mordowani nasi przodkowie. Za Boga, honor i ojczyznę. Jeżeli tego szybko nie zrobimy, to wszyscy będziemy winni zaniechania obrony państwa polskiego przed wrogiem wewnętrznym, czyli agenturą udającą rząd i prezydenta, działającą tylko i wyłącznie na szkodę naszego państwa i narodu. To jest ostateczna batalia o Polskę. To jest odpowiedzialność za nasze dzieci i wnuki, by nam kiedyś nie powiedziały: mieliście szansę, a stchórzyliście. Dzisiejsza manifestacja pod hasłem Dzisiejsza manifestacja pod hasłem Brońmy Polski, byśmy nie stali się drugą Palestyną, ma uświadomić Polakom podobieństwo zagrożeń dla istnienia państwa i narodu polskiego. Podobnie jak Palestyńczykom, Polakom odbierają ziemię. Palestyńczyków systematycznie mordują, a Polaków wynarodawiają i eksterminują. Mimo z pozoru wielkich różnic w sytuacji Palestyńczyków i Polaków jest podobieństwo. Z pewnością ten sam cel ostateczny: doprowadzenie do likwidacji i uczynienie z Polaków niewielkiego narodu niewolników, byśmy byli tanią siłą roboczą na służbie okupantów Polski. Miejmy świadomość, że od 1989 roku realizowano plan likwidacji całej polskiej gospodarki, że w tym celu Balcerowicz z Lewandowskim i innymi kolaborantami wykonywał plan przybyłych do Polski żydowskich spekulantów giełdowych Sorosa i Sachsa. W 1990 roku członkiem Rady Ekonomicznej przy premierze był ówczesny gubernator Banku Centralnego Izraela Michael Brun, który tym samym znał wszystkie operacje finansowe naszego państwa. Jednym słowem, Polska po 1989 roku była ubezwłasnowolniona. A dziś minister reżimowego rządu mówi, że państwo polskie jest teoretyczne, czyli nie istnieje. Wobec tego na co czekamy? Trzeba przegnać tą bandę. 28 października w Warszawie ubiegłego roku z udziałem prezydenta Izraela otwarto Muzeum Żydów Polskich zbudowane za około 320 milionów złotych, z czego Polacy zapłacili około 180 milionów. Roczny koszt utrzymania tego muzeum szacowany jest na około 15 milionów złotych. Dlaczego Polacy mają płacić za jego utrzymanie, a nie sami Żydzi? Nam ono jest niepotrzebne. Za te pieniądze można by zbudować przedszkola czy wspomagać biedne dzieci. Dlaczego w tym muzeum zakłamuje się historię, a chociażby brak informacji o Żydach, którzy po wkroczeniu okupanta sowieckiego wydawali Polaków w ręce NKWD, przez co wielu naszych rodaków zginęło w Katyniu, zostało zamordowanych czy wywiezionych na Sybir. O zbrodniach żydowskich w polskich wsiach Naliboki i Koniuchy, gdzie w 1943 i 1944 roku zamordowano około 180 mieszkańców, w tym kobiety i dzieci. O zbrodniach dokonywanych przez funkcjonariuszy UB, głównie żydowskiego pochodzenia, którzy wraz z żydowskim NKWD zamordowali dziesiątki tysięcy żołnierzy polskiego antykomunistycznego podziemia i elit naszego narodu. Pozmieniali tylko nazwiska, by udawać Polaków.
Z nadania sowieckiego okupanta przejęli władzę i już z Polski nie wyszli. Rządzą dalej wraz z następnym pokoleniem ich resortowych dzieci. Godna pożałowania była pogardliwa wypowiedź kuratorium Muzeum Żydów Polskich, która dla New York Timesa stwierdziła, że dzisiejsza Polska to kompletna anomalia. Tak, bo anomalią jest to, że Polacy zbudowali Muzeum Historii Żydów, a nie Muzeum Historii Polaków. Bo anomalią jest to, że tolerujemy w naszym kraju tych Żydów, którzy zamiast być wdzięczni, że mieszkają w Polsce, przybranej ojczyźnie, wykorzystują Polskę wyłącznie dla własnych plemiennych interesów i interesów Izraela. Jednocześnie możemy wyrazić ubolewanie nielicznym, uczciwym i patriotycznie nastawionym do Polski Żydom, gdy muszą się wstydzić za swoich współbraci. Anomalią jest to, że znosimy kłamstwa przypisywania Polakom niemieckiej zbrodni w Jedwabnem, które mają służyć wyłącznie do przedstawiania nas jako antysemitów i faszystów mordujących ludzi, Żydów. Polacy nie są antysemitami. Mówienie prawdy to nie jest antysemityzm. To tylko obrona konieczna przed tymi, którzy przyczyniają się do zniszczenia państwa i narodu polskiego. Dość już żerowania na Polsce. Obca agentura zarządzająca Polską prowadzi do wynarodowienia Polaków przez antyrodzinną politykę, przez zmuszanie do wyjazdu za chlebem milionów Polaków, przez pozbawianie opieki medycznej, a ostatnio przez wprowadzenie do zabijania nienarodzonych Polaków tak zwanej tabletki PO. To nie jest tabletka PO, to jest zbrodnia PO. Jakby to przewidując, prożydowska Wyborcza kilka tygodni wcześniej podała, że trzeba sprowadzać do Polski po 140 tysięcy imigrantów rocznie, by zrównoważyć niż demograficzny. Kogo nam tu chcą sprowadzać? Wygląda na to, że Żydów, bo ostatnio Polaków coraz intensywniej z nimi zaczęli oswajać. Przez coraz częstsze jakieś dni judaizmu, dni piosenki żydowskiej i temu podobne. Nawet w Sejmie zapalają żydowską menorę jako dialog z judaizmem. Tym, co tak uważają, przypominamy, że dla Żyda nie Żyd zwany gojem nie jest człowiekiem, lecz zwierzęciem. Dziś jest 70. rocznica wyzwolenia niemieckiego obozu zagłady w Oświęcimiu, zbudowanego przez Niemców też dla podludzi, by tam eksterminować Polaków.
Bo tam, jak w całej Polsce, odbywał się Holokaust Polaków, nie wyłącznie Holokaust Żydów, jak podaje prożydowska propaganda. Nie dopuśćmy do tego, by znów Polacy znaleźli się w takiej sytuacji jak Palestyńczycy w gettach utworzonych im przez Żydów. Czy Polaków jeszcze trzeba więcej upokorzyć, żeby coś zrozumieli? Musimy odzyskać Polskę, bo Polacy chcą żyć i rządzić się sami we własnym państwie. Musimy odzyskać to, co nam ukradziono i to, co jest rozkradane dalej od 1989 roku. Nie będzie to łamanie prawa ani demokracji. Czy demokracją i prawem możemy nazwać to, co nam narzucono Polsce i Polakom w 1944 roku przez Żydokomunę i to, co stworzono po 1989 roku? Nie! Odzyskanie Polski i osądzenie winnych trzeba dokonać już według nowego prawa. Do tego potrzeba odwagi, bo przyszłość Polski może zależeć tylko od odważnych ludzi. Józef Piłsudski powiedział: żadne zdrowe społeczeństwo nie będzie bez zdobycia się na opór czynny znosić gospodarki bandytów podtrzymywanych przez władzę i władz podtrzymywanych przez bandytów. I jeśli jesteśmy takim społeczeństwem, podobnych gospodarzy powinniśmy się pozbyć. Więc odzyskajmy Polskę dla nas i przyszłych pokoleń Polaków. Tak nam dopomóż Bóg. W imieniu Poznańskiego Związku Patriotycznego Wierni Polsce Bogdan Freytag, przewodniczący, Poznań, 27 styczeń 2015 roku. Dziękuję.